Szanowni Państwo, dzisiaj z Łowicza wspólnie z naszym kandydatem Mariuszem, który według mnie jest w stanie zmienić to miasto nie do poznania. Rozmawiamy często i wiemy, jak wiele zmiany potrzeba w pięknym Łowiczu, żeby stał się znowu Łowiczem, który przyciąga, do którego przyjeżdża się spędzać czas, ale też i również zamieszkać. Piękne otoczenie, fantastyczne miasto, ale trochę, trochę zapomniane. W związku z czym ja gwarantuję jedno, że na pewno z chwilą, kiedy Mariusz Siewiera zdobędzie fotel burmistrza, co nie wątpię, to zmieni się to wszystko, a siostra, trochę młodsza siostra, bo w zeszłym roku świętująca 600-lecie, czyli Łódź, z chęcią będzie wspomagała przede wszystkim wiedzą, doświadczeniem, jak aplikować o środki, a te środki już są, jak połączyć ściślej nasze miasta, żeby ci, którzy odwiedzają teraz gremialnie Łódź, również przyjeżdżali tu do Łowicza, tutaj cieszyli się, napawali pięknem otoczenia, fantastycznym, unikatowym, trójkątnym rynkiem, ale przede wszystkim zielonym rynkiem, bo mam nadzieję, że też drzew tu przybędzie, za co będę mocno trzymała kciuki.
Także dziękuję bardzo, pani prezydent. My oczywiście mocno liczymy na wsparcie pani prezydent.
Dzięki.
Łódź pokazuje, jak można przepięknie rewitalizować. Trwa to trochę czasu, ale wiadomo, że nie wszystko zrobi się od razu. Pięknie ulica Piotrkowska została przywrócona do życia, także liczę na to, że wsparcie to merytoryczne od pani prezydent i urzędników łódzkich do nas tutaj popłynie, że podzielicie się z nami doświadczeniem, bo to doświadczenie olbrzymie macie i to chyba wszyscy widzimy, nie tylko my tutaj zgromadzeni, ale i wszyscy łowiczanie. Także bardzo dziękuję za to poparcie. Ono jest dla mnie niezmiernie ważne. Także dziękuję pani prezydent bardzo.
Dziękuję bardzo. Łowicz potrzebuje zmiany. Tą zmianą niewątpliwie będzie Mariusz Siewiera, który zapewni rozwój tego miasta.
Brawo.
Super, dziękuję bardzo.